Medalistka olimpijska złamała kręgosłup w wypadku na quadzie. Sześciokrotna złota medalistka olimpijska Amy Van Dyken znajduje się na oddziale intensywnej terapii po wypadku na quadzie, jaki miał miejsce w zeszły piątek. Wypadek miał miejsce na parkingu przed klubem golfowym tuż po zachodzie słońca. Jej mąż niedawno wymienił mechanizm akceleracji w quadzie i możliwe, że to zdezorientowało kobietę. Tak czy siak, nagle ruszyła do przodu i gdy quad uderzył w krawężnik, ta wyleciała do tyłu. Gdy uderzyła w ziemię, jej rdzeń kręgowy został uszkodzony i fragmenty kości zatrzymały się o milimetry od aorty. Świadkowie szybko wezwali pogotowie. Znajduje się w dobrej kondycji, jednak nie odzyskała póki co czucia w nogach.